Boję się, bo <laughs> trenowałam na betonie i mam całe stopy pobijane, bo nie miałam gdzie. Startowałam w innych castingach i nie było takich emocji. Tutaj już od tygodnia się denerwowałam, bo nie wiem, jak mnie po prostu przyjmą jury z moim, e, może, można powiedzieć, talentem.
To jest mój drugi udział, lecz za pierwszym razem się nie udało, ponieważ e, zbyt długo czekałem na castingu właśnie, na precastingu, bo była zbyt duża kolejka i tam praktycznie czekałem chyba z osiem godzin, byłem zmęczony i po prostu się nie udało.
Czy póki co teraz jeszcze nie ma wielkiego, ale domniemam, że jak wejdę, jak już powiedzą, że Dawid Wójcik zapraszamy, ewentualnie powiedzą mój numerek, to wtedy po prostu wszystko nagle będzie jedna wielka eksplozja paniki i będę jak z gumy. Tak podejrzewam.
Chciałam w końcu się pokazać. Siedziałam w tych Puławach <laughs> zamknięta w sumie i pomyślałyśmy, że może w końcu można się pokazać.
Po prostu dzisiaj są moje urodziny i tak sobie pomyślałam, że to jak są, jest tutaj akurat casting, to żeby może pójść, bo taki, takie ciekawsze urodziny będę miała.
Na dzisiaj przygotowałem swoje własne aranżacje e, muzyki pop popularnej. Jedno to będzie Flo Rida Whistle, a w połączeniu z Lady Gagą Paparazzi.
A uwielbiam śpiewanie, chciałam coś w swoim życiu zmienić, em, aby to życie było bardziej kolorowe. Chciałam się sprawdzić mm, i, i dlatego tu jestem.
Dobrze, chyba dobrze.
Co śpiewałeś?
Everybody Needs Somebody to Love, Blues Brothersów.
Stresowałeś się trochę?
Tak, bardzo.
Ale poszło.
Chyba poszło.